Witam Was na kanale Kwasogranie. Kolejny sezon z Stalą Mielec, kanał Kolec za sterami Stal Mielec. Jesteśmy przed turniejem przedsezonowym. Możemy wybrać, um, możemy wybrać turniej przedsezonowy, z jakimi drużynami się zmierzymy. Zastanawiam się tutaj. Kaiserslautern jest duńskie, jest Francja. Chyba, chyba bym chciał tutaj. Pomimo tego, że jest mniej tarcza Europy, mniej kasy do wyciągnięcia, to chciałbym się spotkać z Strauss, Cadence Tak, myślę, że to by było bardziej... No niby to Kaiserslautern jest najmocniejszą drużyną, ale tutaj wydaje mi się, że spróbujemy tutaj angielskie drużyny przetestować i szwajcarskie. Tarcza Starego Kontynentu, pomijamy edycję klubu, pomijamy oczywiście trening. No jesteśmy, będziemy od razu przed pierwszym meczem towarzyskim, ale tutaj Budziński opuścił klub. Zobaczmy, jakie, jakie przed nami, jakie przed nami z, zarząd stawia cele. Ważne na rynku transferowym, tak jak najbardziej, tak jest, Kasperkiewicz, Budziński. W ten sposób będzie dysponował łącznie kwotą cztery, cztery miliony siedemset dziewięćdziesiąt siedem, no, oczywiście cztery bańki. No dużo, niedużo, czyli budżet pięć milionów czterysta na ten moment, spoko. I, yy, i teraz zobaczmy na cele, jakie przed nami. Ukończ sezon, budżet milion. Ok, utrzymaj wzrost wynagrodzeń, czyli cztery możemy wydać, bańkę, znaczy cztery wydamy, bańka musi zostać, cztery osiemset możemy wydać, utrzymaj wzrost, ok. Wymagany w tym sezonie, czyli raczej spoko. Rozwój młodzieży ukończony. No to myślę, że spoko. Jesteśmy w stanie ten długoterminowy też e, spełnić. Krótkoterminowy dziesięć minut, ok. Ćwierćfinał. E, to śmieszne. E, a tutaj w górze tabeli myślę, że spokojnie. No i jest to, jest to do ogarnięcia. Zobaczmy na nasz skład. E, tutaj nie było żadnych transferów do klubu, więc będziemy musieli, będziemy musieli zobaczyć na nasz kadrę wpierw na juniorów, a potem pójdziemy Yy, pokaż raport zwiadowczy. Maciaszek, dobra. Niech będą obserwowani. Pokaż raport, czyli tu jest dalej tych dwóch zawodników. Dobra, i teraz przejdźmy do, do szkółki juniorów. Jak tutaj się ta szkółka nasza prezentuje. Bergenson, jest ten Karwik, tutaj P S, S L, Olkowski, Wróbel, Max Wróbel, dobra. No, jeszcze nasi młodzi zawodnicy muszą poczekać pewnie na muszą pewnie poczekać na, na szansę, ale może akurat, może akurat się coś ziści. Popatrzmy na obronę, bo tutaj obrona jest ważna. My szukamy zmian na obronie. Szukamy zmian na obronie i teraz musimy przyjrzeć się musimy się przyjrzeć kilku zawodnikom. Miał być Grabowski na lewej, Malec, Chodyna, milion osiemset na prawej, Gryszkiewicz, to byłby ciekawy zawodnik, milion czterysta. Adrian Gryszkiewicz to byłby ciekawy zawodnik. Jest on na liście, jest on na liście już transferowej. Jest Mateusz Grzybek na prawą stronę, ale tam mamy Grzesika na prawej stronie. Mamy Grzesika na prawej stronie, więc tak, Gryszkiewicza możemy wziąć i jest Serafin Szota. Serafin Szota, który jest u nas na liście życzeń. Szukamy na środek, jest też Arsenicz, troszkę wyższa pensja, ale no też dobry zawodnik. Teraz musimy sobie zobaczyć na zawodników wystawionych na listę transferową, jak to wygląda. Zacznijmy od obrony. dziewięć baniek, czterysta trzydzieści odstępnego, dobra. Tomasz Mokwa. Okej. No Chelsea to raczej nie. Jest Plata. Milion sześćset, ale ma zabójczą pensję. Sadowal tak samo, fajny zawodnik, ale jest Krzysztof Mączyński.
Kuch- Michał Kucharczyk, prawa strona. No, osiemset pięćdziesiąt. Dodamy do listy życzeń. To nie byłby głupi, głupi zakup, aczkolwiek wolelibyśmy młodszego zawodnika, ale to nie byłby głupi zakup. Michał Kucharczyk, myślę, że dałby radę, że dałby radę na, na tej prawej stronie. Czekają nas mecze w lidze, czekają nas mecze w pucharach, więc no musimy, musimy mieć ten troszkę skład szerszy, tak? A Alvarez, a ci piłkarze, no może, może akurat byliby chętni dołączyć do drużyny, do drużyny prowadzonej przez Franka Kole. Andrzej chyba, no tutaj raczej słabiutko. No dobra, jeszcze lista wolnych zawodników, szybko przelecimy przez wolnych zawodników. Jest Albastro. Patrzymy, czy jest jakiś zawodnik, który <laughs> jest Dawidamo, proszę. Jest Arak Jakub. Jakub Arak, dodaj do listy życzeń. Może się pokusimy o Araka. Nawet nie wiem, czy mu nie zaproponujemy kontraktu. Bale, no ale tutaj raczej nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Ale Arak nie byłby złym, myślę, nabytkiem. Jest Wiktor Adamczyk. Dobra, zobaczymy tutaj Kuna. Tak mówiłem, chcielibyśmy, wpierw patrzymy na zawodników, na zawodników z Polski, Brandon, ale też no jak nie znajdziemy takiego zawodnika, no to, to musimy posiłkować się, musimy się posiłkować piłkarzami z zagranicy. Tutaj Arias, no to, to jakby taki zawodnik do nas przyszedł, to, to byłbym w niebo wzięty, bo naprawdę no jest, jest kozakiem. E, obrona. Adrian Lewa. George Arias, no są naprawdę e, ciekawi piłkarze. Arajo. Ciekawi piłkarze, ale tak jak mówię, może się nie udać ich pozyskać, a poza tym mamy swoje cele transferowe i chcielibyśmy je e, zrealizować. Nie ma tutaj P O, L, tutaj jest Bartraore, no szybki zawodnik, ale tutaj ma kilka problemów na pewno z Patrzymy jeszcze, popatrzymy jeszcze na bramkarzy, ale tutaj yy, na bramkarzy.
Czy jest ktoś ciekawy? Dżuro, jest Briana Dżuro, ale no tak mówię, no raczej, raczej z bramkarzy na razie nie, nie będziemy działać. Popatrzmy tak, jaki mamy budżet transferowy? dziewięć tysięcy na pensję. Dobra, lecimy. Spróbujemy pozyskać w takim razie kilku zawodników już przed, już przed, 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 przed rozpoczęciem okienka. I tak, zacząłbym od Jakuba Araka. Zaproponuję mu podpisanie. Wolny zawodnik, wydaje mi się, że e, pasuje się tutaj w ważny piłkarz. Wspaniale. E, na trzy lata myślę kontrakt, e, dwadzieścia siedem trzydzieści akceptuj i zobaczymy, czy dwa trzysta. No dobra, myślę, że spokojnie możemy pójść w takie wynagrodzenie. Fajnie, że zaproponował trzyletni kontrakt. I teraz tak, mamy załatwionego napastnika, choć myślałem o Cebuli, no ale wiadomo, wydać półtora miliona, a mieć zawodnika za darmo, no to jest to jakiś plus. I teraz tak, Kucharczyka kupimy, a zaproponuj kupno. Spróbujemy dać mniej. No zobaczymy, ile się uda, tak? Spróbujemy dać mniej, zaoferuj kwotę za piłkarza. Nie wiem, czy mamy siedemset, złóż ofertę, osiemset pięćdziesiąt, dobra, akceptuj. I super, mamy to. Jak będzie chciał do nas przejść, to, to przejdzie. Mam nadzieję, że przejdzie, że nam się ten transfer uda. To jest dość ciekawy zawodnik. Legii sobie dawał radę, w pucharach grał. No i teraz tak, trzy trzysta zarabia teraz, no to damy trzy sześćset, trzy sześćset, zobaczymy, czy to... Okej, no i super, mamy Kucharczyka i teraz musimy jeszcze jedną rzecz zrobić. E, przesunąć kasę z budżetu transferowego na pensję, żeby nam nie brakło pieniążków na wydatki, na wydatki transferowe, bo tak jak mówiłem, idziemy, poszliśmy na zakupy, więc musimy tutaj dokończyć te zakupy. I teraz wróćmy się do naszej kadry. Wróćmy się do naszej kadry. Mamy Sotirio Maka, jest Zawada, teraz jest Arak. E, tym drugim napastnikiem. Jest Kucharczyk na prawą stronę. Manu ma Kłosa, więc lewa strona spoko. Jest kilku zawodników e, naprzód, ale teraz musimy tak. Ja bym e, pomyślał o obrońcy środkowym.
Obrońca środkowy i wtedy pozbywamy się, pozbywamy się, no niby jest ten Wawrzyszczyk, tak, który wygląda nawet całkiem spoko i mógłby za Gettingera wskoczyć później, ale potrzebujemy wyrzucić Flisa Chrobocińskiego i tutaj zrobić, i tutaj zrobić jakąś opcję, czyli, czyli obrońcy, kupno obrońcy to jest in plus i tak, środkowy obrońca. I teraz jest kilka opcji, ale jeszcze zanim to zrobimy, to spróbujemy tego Ariasa, tylko tutaj nie wiem, czy nie będziemy musieli mieć więcej na podpisanie tego zawodnika, bo tego zawodnika to bym chciał, no jest dziewięć tysięcy, no dobra. Nie wiem, czy w ogóle przejdzie, ale, ale spróbujmy, bo to jest zawodnik bardzo ciekawy i pasujący do koncepcji mojej. No ale zobaczymy, czy uda się w ogóle takiego zawodnika z wolnego transferu pozyskać. Zaproponuj podpisanie kontraktu. Mogłem zlecić, no ale dobra, mamy to podpisanie, zobaczymy kluczowy. No oczywiście, że kluczowy. E, Toni Arias kluczowy na cztery lata, tak. E, na rok, e, kontroferta na dwa lata. No dobra. Akceptuj, no i zobaczymy, czy e, nie podał, nie podał wynagrodzenia. E, no damy mu pięć tysięcy, to by była nasza taka gwiazda. Zmień pensję. No dobra, złóżmy piątkę. Zobaczymy, czy to kpina. No i właśnie, tak myślałem. No nie chcę dawać więcej, bo nie chcę rozrzucić tego. I teraz pytanie tak, czy Arsenicza, czy Gryszkiewicza na, na środek, ale chyba pójdziemy z Gryszkiewiczem. Gryszkiewicz dołączy do zespołu i na mamy, mamy mogliśmy Golińskiego też tutaj ściągnąć na prawą stronę za pięćset. I jest Serafin Szota, tak? Też wygląda Serafin Szota ciekawie, milion kosztuje, a Gryszkiewicz kosztuje milion czterysta, ale a, on jest za dwa miliony, więc teraz pytanie, czy bierzemy Serafina Szotę, czy Arsenicza? Milion dwieście, no.
Milion dwieście, milion osiemset też by kosztował nas. No trzeba to sekundę przemyśleć. Kurczę, no. Szota Żyro. dwadzieścia trzy lata. Gryszkiewicz dwadzieścia. No dobra, spróbujmy tego Serafina Szotę. Zaproponujemy kupno. Obym nie żałował, obym nie żałował tego transferu. Zaoferuj kwotę za piłkarza. Milion trzysta. No i super. Negocjuj kontrakt. Ważny piłkarz. No to cztery lata, bo ma dwadzieścia. Akceptuj. No i teraz pytanie, tysiąc czterysta, więc wydaje mi się, że jak damy tysiąc siedemset, będzie spoko. Uczciwa propozycja, Szota pozyskany. Mamy Szotę pozyskanego. Gettinger to jest jego ostatni sezon. Czy my możemy tutaj e, zrobić jakieś wzmocnienie na tej pozycji? Zobaczmy jeszcze na Gettingera. Grzesika. No Grzesik ogólnie, ogólnie Grzesik dobrze gra na pozycji prawego, ale też nie mamy, mamy Graneluda, tak? Granelud jest to zawodnik, który jest dostępny, ale gdybyśmy go sprzedali, gdybyśmy go sprzedali, zobaczmy, jakby to wyglądało. Granelud, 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 ile on w ogóle jest warty, ten nasz zawodnik? trzysta dwadzieścia pięć też ma czyś, no więc dużo za niego nie weźmiemy, za Chrobocińskiego moglibyśmy wziąć więcej, ale tutaj będziemy musieli wtedy pozyskać jakiegoś zawodnika w zamian.
Piasecki z Lecha był przymierzany. Tutaj jeszcze Mystkowski. siedemset zawodnik z Orebo, Grabowski na lewą stronę. Grabowski na lewą stronę to nie byłby też głupi transfer. Wtedy wymienić Graneruda, sprzedać, a Grabowskiego kupić. Ale tam jest jeszcze, tam na tej lewej stronie mamy jeszcze Wawrzyszka, tak? To jest też piłkarz, który może tam występować. Tak, i na lewej stronie, a Granelud jest na prawą, czyli na prawej stronie mamy Graneruda tylko, tu mamy Wawrzyszka, czyli też e, moglibyśmy zamienić Szotę, Chrobodziński, Flis na razie by występowali, ale tu chcielibyśmy zrobić zamianę, czyli Chrobodzińskiego Flisa wyrzucić, a wrzucić Szotę, tak? Albo Flisa zostawić, a Chrobodzińskiego sprzedać i kupić jeszcze jednego obrońcę środkowego, więc tak możemy zrobić. North, milion, no long, sześćset czterdzieści, dobra. Cały czas zastanawiam się tutaj, czy lepiej nie uderzyć na przykład Bartkowskiego, nie kupić na prawą stronę i tutaj z Grzesikiem by musiał się wymieniać, czy, czy jeszcze nie poczekać, nie poszukać jakiegoś zawodnika na, na zmianę. No zobaczymy, tutaj trzeba to rozważyć. Środek, środek mamy w porządku raczej, nie upatrywałbym już nowych transferów. Jest kilku tutaj zawodników takich jak Arroyo czy Arias, którzy no byliby, weszliby od razu do pierwszego składu, mocni piłkarze, mocni zawodnicy, tylko no pensja, pensja. Arias, George Arias to byłby zawodnik, który no na pewno zrobiłby różnicę i wszedłby bezproblemowo do, do pierwszego składu, jest pozyska- do pozyskania za darmo. Jest to zawodnik, który no, całą praktycznie karierę spędził w, w Kolumbii, tak? Ostatni klub to Millonarios. Jeden chyba klub z Paragwaju miał przyjemność gry, ale no tak mówię, no też zawodnik dość ciekawy, więc no, do rozważenia. Mam nadzieję, że jeszcze chwilę będzie na tym rynku transferowym. I jak nie, no to pozyskamy po prostu Bartkowskiego, Go, no Golińskiego już nie. Kłos jest na lewej stronie. Tutaj zastanawiam się nad tym Grabowskim, czy bym to na tą lewą stronę Grabowskiego nie wrzucić, ale musimy też mieć na uwadze piłkarzy, których do tej pory znalazł nasz, nasz scout. I tutaj tak, jest Denis Jastrzębski, Binek, Sorescu, Papeł, no to wiadomo, Łukasik, Wlazło, Sokołowski, Laszaj, Klemens, Goliński, Nalepa, Jakub Kamiński, jak widzicie już sprzedany, Kun, Fornalczyk, to no spoko zawodnik na, na tą prawą stronę, jest Ciemielęcki, Lederman, tutaj Ben Lederman to byłby też fajny transfer, Soreno, Michał Jakubowski już sprzedany do Admiri Weker, Schwarz, jest Drewniak, Murawski, a zobaczmy na tą linię obrony. Interesuje nas w sumie prawa strona, tak? Prawa strona jest Stec, Carlson, Lukas Arsenicz, Bartkowski, Grabowski, Malec z Pogoni, Chodyna, to też ciekawy zawodnik, milion osiemset, no właśnie. Jest Grzybek na prawą stronę z Niecieczy, Kruk, Martin Kończkowski, dwadzieścia osiem lat, dwadzieścia osiem lat, Olszewski, Wasilewski, Pereira, Gerson. No kurczę. Zastanawiam się, jakiego zawodnika sprowadzić na tą prawą stronę, no bo Grzesik, Grzesik jest ok, ale potrzebowałby na pewno jakiegoś młodego zawodnika, który, z którym mógłby rywalizować. No myślę, że Bartkowski mógłby go na przykład wygryźć ze składu, o ile Bartkowski osiemset osiemdziesiąt pięć jest do kupienia, mógłby raczej go wygryźć ze składu. Kończkowski też możliwe, że mógłby być tak samo jak w przypadku jak w przypadku naszego zawodnika. Przemysław Banaszek, Śpiączka, Mystkowski, no to jest Bula, no to jest piłkarz, który byłby kompletny, jest Mesanowicz. Ale tak mówię, jeszcze chyba poczekamy, poczekamy tutaj z następnymi zawodami, z następnym meczem, z następnym <laughs> skupieniem następnych zawodników. Na razie potestujemy, dostanie szansę Arak, na drugą połowę dostanie szansę Szota, Dostanie Walczak, może zamiast Flisa, Kowalik, który wyszedł, ale nie dostał, nie dotknął piłki, i Kucharczyk oczywiście zamiast Urbańczyka. Ci piłkarze na pewno dostaną szansę w meczu. Musimy pomyśleć nad tym obrońcą jeszcze jednym, ale tak mówię na spokojnie. Najważniejsze, że wszedł napastnik Arak. Jestem zadowolony z tego transferu. Zobaczymy, jak będzie wypełniał role taktyczne. Kucharczyk, myślę, że to jest fajny transfer do zespołu. Może dużo wnieść. Szota, no to wielka niewiadoma, ale młody zawodnik może pokazać się z dobrej strony. Chciałbym, żeby był, może Boksal usiadł na ławce, może został sprzedany, a żeby Szota grał te pierwsze skrzypce w drużynie. No i szukamy lewego obrońcy. Tutaj Grabowski mi pasuje, ale najbardziej by mi pasował, najbardziej by mi pasował Pietrzak, którego tutaj, którego tutaj nie, nie ma. Pietrzak, Rafał Pietrzak, trzydzieści lat, czy on nie jest wytransferowany? Nie. Nie go obserwuję. Tego piłkarza bym chciał sprowadzić, sprowadzić do mojego klubu. To byłby zawodnik, który myślę, że spokojnie by się spisał. Zapraszam Was na kolejne odcinki Kwasogrania. W kolejnych odcinkach przejdziemy już przez spotkanie. No i spróbujemy pozyskać zawodników do naszego klubu. Tu mówię, ta lewa strona, gdybyście mieli jakieś podpowiedzi, jak najbardziej dawajcie w komentarzach. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.